O, o, zobaczcie, ile gotóweczki ja wypłaciłam. Tu, tu. Tą kamerą. Kamerzysto ty. O, cześć Natalka. Co tam u ciebie, koleżanko?
A no dobrze, no zobacz, ile gotóweczki wypłaciłam.
A jak to? Wow, a jak tam to twoje dziecko?
A no dobrze.
A wiesz, że ja mam chłopaka?
A kogo?
Miłosza.
O matko, to dobrze.
Właśnie wczoraj ja się w nim zakochałam. Ja go tak kocham. O, to właśnie to on to nagrywa, no. <laughs> Po prostu. O, lecę. A ja muszę tą pizzę zamówić. Właśnie zamówiłam dwie hawajskie i jedną z pieczarkami. Wiecie, że mój dzidziuś już będzie miał 2 dni. Uwielbiam go. Ja tak kocham mojego dzidziusia, żebym mogła jeszcze jednego chciałabym mieć. Natan,
Tak.
co ty na to?
No dobrze. Ale pod jednym warunkiem, że ty będziesz zamawiała pizzę.
No. Dobrze.
No.
Zamówię następnym razem z oliwkami.
Dobra. Ale z oliwkami to ja nie lubię.
A z pieczarkami lubisz?
Tak.
O, to dobra. Natan, pizzę sprzedaj!
Tak. O Jezus!
A gdzie moje dziecko piękne? O, jeszcze jedno zrobimy. A może spadłem. O. Co to jest? Poduszka mi ożyła. Poduszka. O, żyjąca poduszka. Nie. A ze mną to co zrobicie? Ja nie jestem waszym dzieckiem. Myślicie, że ja poduszką jestem zwykłą? Że ja gadać nie umiem? O! Masakra! Jak oni się zachowują? Co tu się wyrabia? Ja starożytna Margo jestem. I teraz będzie piosenka. I teraz zapowiadam moją nową piosenkę, Starożytna Margo. Tak będę się nazywać. Starożytna Margo.